Rozmowa poranka.
dwanaście minut po godzinie ósmej w studiu Radia eM gość arcybiskup Adrian Galbas, arcybiskup koadiutor archidiecezji katowickiej. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, pozdrawiam serdecznie panią redaktor i wszystkich, którzy nas słuchają i pewnie oglądają, bo to teraz są takie radia, co się patrzy.
Księże arcybiskupie, piątego lutego minie rok od oficjalnego liturgicznego wprowadzenia do archidiecezji katowickiej. Ksiądz arcybiskup wtedy powiedział wprost, że archidiecezja katowicka to dla mnie terra incognito. Co się zmieniło po tym roku? Czy już jest lepiej?
No, dużo bardziej się poznaliśmy.
<laughs>
Ktoś mi powiedział, że to bycie koadiutorem to jak narzeczeństwo, czyli że te <clears throat> zasadnicze decyzje są już tam w miarę jasne, ale jeszcze nieaktywne. No i w narzeczeństwie to trzeba dużo się sobie przyglądać, wszystkie pytania na stół. E,
No właśnie, czy to jest taki, taki czas jak w naszym kursie Przed nami narzeczeństwo, że się zadaje te najtrudniejsze pytania?
tak, tak, tak. Przed, przed ślubem oczy szeroko otwarte, potem można trochę przymknąć i tak samo jest ze mną. Nie, no na tym ten rok polegał i na to starałem się go poświęcić, żeby rzeczywiście poznać diecezję, popatrzeć. Nie mogę powiedzieć, że to się stało, ale jest, jest, jest to proces. Byłem w wielu, no niestety nie we wszystkich parafiach, dużo możliwości spotkania z różnymi wspólnotami, które są takim, takim sercem, wierzącym sercem archidiecezji. Mnóstwo ludzi, którzy szczerze kochają Chrystusa, wzrastają w Kościele. My to patrzymy najczęściej na to, że spada gdzieś, mniej statystyki idą w dół, ale jest mnóstwo osób, które są w Kościele z ich własnego wyboru. Dużo też spotkań z księżmi, to właściwie taka pierwsza misja biskupa, żeby być blisko księży, żeby, żeby ich wspierać, słuchać, po to, żeby mogli potem lepiej prowadzić swoją posługę. Więc z tych spotkań się też cieszę. One były bardzo, bardzo ciekawe i głębokie.
Ksiądz arcybiskup nie obawiał się na przykład założyć fartuch i, i robić kanapki, bo to było chyba takie spotkanie, które odbiło się dosyć szerokim echem w mediach na przykład.
I, I właśnie tym echem jestem bardzo zdziwiony, bo to naprawdę miało być coś bardzo zwykłego. Chciałem przyjść i zobaczyć, jak to się dzieje, bo jedna z bardziej fajnych akcji, a przede wszystkim to jest piękne, że jest stała. Nie tam przy Wigilii, po Wigilii, tylko to cały rok. Chciałem to zobaczyć, no i nagle się zrobiło z tego takie zamieszanie, że, że biskup przyszedł, kanapki robił. No to nie jest jakaś czynność, której biskupi nie mogą zrobić. Ej, bardzo, bardzo dobre doświadczenie. W ogóle spotykanie ludzi w tym, gdzie oni są, w tym, co robią, To, to, to jest piękne.
To...
To, to pokazuje bogactwo Kościoła, a w naszej archidiecezji on jest bardzo żywy.
No właśnie, to gdzie bije to serce po tym roku według księdza arcybiskupa? Gdzie jest to serce diecezji? Zostało to już określone przez księdza arcybiskupa?
To jest każda wspólnota parafialna. Ja na przykład jestem bardzo taki zdystansowany, kiedy ktoś mówi, a jaki jest, jaka jest recepta na młodzież w Polsce? Nie? A ja, szukajmy recepty na młodzież w konkretnej parafii, w konkretnej wspólnocie. W każdej parafii jest to takie właśnie bijące dobre serce, e, żywa wspólnota. Są, są księża. E, Oprócz tego w diecezji mamy mnóstwo e, takich ponadparafialnych, diecezjalnych, dobrze rozwiniętych dzieł. W jednym z takich właśnie jesteśmy. To, to wszystko jest naprawdę z, z wielki potencjał, który no, oby nam się tylko chciało mniej marudzić i narzekać, a więcej, więcej robić i widzieć nie tyle dziury w całym, co całość, która czasami ma dziury, ale jednak one nie są istotne. To, to naprawdę będzie dobrze.
Przed księdzem arcybiskupem teraz podróż do Pragi. To jeden z etapów synodu, etap kontynentalny. To jakie znaczenie ma to spotkanie teraz przed nami?
Mhm. To, to jest w trakcie, w trakcie właśnie całego procesu synodalnego. Może tylko przypomnijmy, że w październiku dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku papież taki synod zwołał. Mieliśmy <clears throat> pół roku prac w, w parafiach, <clears throat> w diecezjach. Z tego powstały syntezy diecezjalne. Potem synteza ogólnopolska, którą przesłaliśmy z Konferencji Episkopatu Polski w połowie sierpnia do Stolicy Apostolskiej. Tak samo zrobiło ponad stu innych, stu innych krajów. Na tej podstawie został opracowany dokument roboczy, który został odesłany do każdej konferencji episkopatu i była wystosowana prośba, by się do tego dokumentu odnieść, by go przeczytać i by opowiedzieć o tym, jak, jakie on wzbudza refleksję. I właśnie to spotkanie jest teraz potrzebne po to, żeby każdy, każdy z, z delegacji, każda z delegacji z Europy o tym powiedziała. Podobnie dzieje się na innych kontynentach. To ma z kolei posłużyć do tego, by powstał, i powstało już instrumentum laboris, które będzie nam potrzebne jesienią do już tej pierwszej zasadniczej sesji synodu w Rzymie.
Ksiądz arcybiskup mówił wprost o tym, że ten synod w Polsce był trochę wydarzeniem niszowym. Zaangażowało się w niego nie, nie tak dużo osób, jak można by się spodziewać. To na ile w odczuciu księdza arcybiskupa to, co wypracowaliśmy w Polsce, może świadczyć o całym Kościele, o, o tym, czego chcą na przykład ci, którzy są na obrzeżach, o których mówi papież Franciszek?
Mhm. To znaczy, to jest tak, że ja mam takie doświadczenie jakby dwóch równoległych synodów. Pierwszy to jest ten, o którym, od którego zaczęliśmy, czyli spotkania z mnóstwem różnych ludzi, bo jak się powie tak, a teraz będzie spotkanie synodalne w ramach drogi synodalnej, to ludzie się jakoś tak dystansują, bo myślą, że albo to będzie nudne, albo trudne, albo niebezpieczne. Ale jednocześnie widzimy, że jest olbrzymia potrzeba w Kościele spotkań Nawet jak one się nie nazywają synodalne, to o, o to w nich chodzi, nie? Żeby ludzie się spotkali, podzielili się so, swoim przeżywaniem Kościoła, tym, co, tym, co, jak Kościół widzą i tym, jak ich zdaniem Kościół może dzisiaj lepiej swoją misję pełnić. Jeśli chodzi o ten dokument już, o którym będzie mowa w Pradze, to on, on w, nie, nie został przyjęty w Polsce z wielkim entuzjazmem i ja to nie tylko rozumiem, ale w wielu miejscach pewien dystans podzielam do tego, do tego dokumentu. Zarzuca mu się, że on jest bardzo eklektyczny, taki niespójny i że jest tam owszem dużo mowy o misyjności Kościoła, ale to jest taka misyjność trochę spłaszczona, horyzontalna, czyli chodzi o to, żeby jakby wybiec do przodu i zobaczyć, jakie świat ma potrzeby i na te potrzeby starać się jakoś odpowiedzieć. Na przykład ciekawa rzecz, że w tym dokumencie słowo życie wieczne nie jest użyte ani razu. Podstawowa misja Kościoła to jest właśnie to. Więc on nie, nie, nie był przyjęty bardzo tak na hura i to na pewno chcemy też powiedzieć w Pradze, prawda? Bo myślę, że pierwsza sesja synodu, która będzie miała miejsce w Rzymie jesienią, powinna to, to bardzo wyraźnie określić, znaczy wyraźnie powiedzieć, na czym polega synodalność i także to, że w całej drodze synodalnej nie chodzi o zmianę doktryny, tylko pewnych wizji pastoralnych, czyli my się nie, nie, nie spieramy o to, co jest misją Kościoła, bo jest nią y, o, o, dzielenie się ze światem Chrystusem, głoszenie dobrej nowiny, kerygmatu, który my sami poznajemy i który wpływa na nasze życie. Także poprzez to, że angażujemy się w różne dzieła dobroczynne. Nie? Bo inaczej sprawa byłaby postawiona nie na nogach, tylko na głowie. Więc to na pewno jest w, w tych komentarzach po lekturze tego dokumentu w Polsce słychać i na pewno o tym powiemy, ale oczywiście jest tam także bardzo dużo takich dobrych, pozytywnych zdań. Ja na przykład bardzo tam wyczytałem takie wezwanie do, do, do pogłębionej duchowości, bo to, tego bardzo w Kościele dzisiaj potrzebujemy i o tym też musimy mówić, że kiedy Chrystusowi było najciężej, kiedy był w Ogrójcu, to Chrystus się wtedy modli. Nie? My jesteśmy trochę teraz w takiej sytuacji trudu w Kościele i pierwsze, co musimy zrobić, to, to więcej się modlić, bo to właśnie z modlitwy płynie łaska i, i mądrość. Więc to jest w tym dokumencie też wskazane. Jest przypomniana konieczność W współpracy w Kościele wszystkich. Każdy ze swojego miejsca, ale, ale idziemy razem. Podmiotowość świeckich. Jest da, bardzo dużo w tej już polskiej refleksji po przeczytaniu tego dokumentu mowy o formacji. Jest też takie to ciekawe, że wiele problemów, które my mamy, mają też gdzie indziej.
No właśnie, czy księdza arcybiskupa zaskakuje ta jedność, pomimo tego, że w różnych kontekstach kulturowych, w różnych szerokościach geograficznych, wiele problemów, wiele intuicji okazuje się być wspólnych dla, dla kościołów?
To jest bardzo ciekawe, bo jednak modlimy się codziennie we mszy świętej, że jesteśmy tymi <clears throat> rozproszonymi Bożymi dziećmi po całym świecie. I w tych miejscach tak różnych i, i kulturowo, i z, z, z różnym też doświadczeniem, z różną historią Kościoła, okazuje się, że dzisiaj sprawy są bardzo podobne. No, najbardziej podstawowa to jest, to jest to, że wiele osób mówi, Kościół nie jest mi do niczego potrzebny, a nawet nie tylko Kościół, ale Chrystus mi nie jest do niczego potrzebny. Ja życie sobie ułożę spokojnie obok Niego czy poza Nim. Dużo, dużo też obojętności tego, jak mówi ksiądz Tomasz Halik, apateizmu, takiego wzruszenia ramion wobec dobrej nowiny.
Czy uda się dzięki synodowi na przykład odwrócić ten trend albo wzmocnić Kościół? Czy, czy to powinno być celem synodu, zdaniem księdza arcybiskupa?
Znaczy, celem synodu z jednej strony jest właśnie wypowiedzenie tego wszystkiego, tego, co jest dla nas dzisiaj radością i takim rzeczywiście wyraźnym wypływem działania Ducha Świętego, który rozpostrzegamy. Potem wyraźnie nazwanie trudności i nazwanie, jeśli nas na to będzie stać, przyczyn tych trudności. No i próba odpowiedzi na pytanie, co, co powinniśmy robić, czyli według klasycznej triady widzieć, oceniać, działać. Jak jest, jak powinno być i co zrobić, żeby było jak najbliżej tego, co, co powinno być. Więc mm, spodziewam się, że w Pradze tam będzie ponad dwieście osób z całej Europy i takie spotkania są w tej chwili też na innych kontynentach, że to będzie, no ciekawe będzie to posłuchanie, jak inni, co inni usłyszeli w tym dokumencie, co wyczytali, czy, czy to też jest właśnie jakoś podobne, czy my jesteśmy trochę takimi dziwolągami. No, zobaczymy.
I tu postawimy kropkę. Bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Przypomnę, moim gościem był arcybiskup Adrian Galbas, arcybiskup koadiutor archidiecezji katowickiej.
Bóg zapłać, wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Radio eM sto siedem i sześć F M.